I dlatego mówią na mnie Kapitan Bu!
Forge do jednostki numer 1. Kat, znaleźliście już Ultralinka?
Jeszcze go nie widać, komandorze.
Zbliżamy się, mamy go na celowniku. Odległość do celu T-30.
Dobrze, tylko spokojnie, ludzie. Pamiętajcie, że chcemy tu diabelstwo złapać, a nie je aktywować.
Widzę trzy niezidentyfikowane statki.
I raczej nie mają dobrych intencji.
I strzelają do nas z całkiem potężnych działek!
Nie strać celu z oczu, Jefferson!
Jestem teraz trochę zajęty, staruszku. A! Straciliśmy silniki 2 i 4. Ciasto jest już w piekarniku.
A nowi znajomi też chcieliby kawałek. O nie!
Aaaa! Jednostka numer 1 odbiór. Zbliżamy się do bazy.
Ultralink doleciał do bazy. Pora go wyładować.
A dlaczego ten nie jest zamknięty?
Ten nie działa od wielu, wielu lat. To relikt przeszłości.
Włącz turbo! Jestem Max McGrath, a to mój kumpel Steel. Tak, to kosmita. Ja generuję energię, a Steel ma sprzęt, który ją kontroluje. Razem możemy wejść w czadowe turbotryby. Zwalczać przestępczość, ratować świat. Wiecie, obowiązki bohaterów. Max Steel to my.
Max, poważnie? Zabierasz ciężarki? Nie używasz ich.
Nic dziwnego, że nie mogę ich unieść.
Zabierz tylko to, czego najbardziej potrzebujesz.
Max, nie odjeżdżaj! Będziemy tęsknić! Ja już tęsknię!
Też będę za wami tęsknił, łobuzy. Hej, może któryś z was chce zupełnie nowe ciężarki?
Hej, to jesteś ty.
Nie, to jest... To mój tata, ale już go tu z nami nie ma. Ej, a może chcecie wziąć coś z tego pudełka, co? Mam tu pluszaki, fajne figurki, starą konsolę.
Dzięki, Max.
Ja! Chyba była za często używana. No dobra, jedziemy. Zmykajcie już stąd. I weźcie się czasem odezwijcie.
Okej, nowe miasto, nowa praca. Możemy ruszać, młody? Gotowy na nową przygodę?
Chyba nigdzie się nie zadomowimy.
Właśnie ruszyli.
Zrozumiałam, komandorze.
Technologia jest w naszych sercach, jest w naszych duszach. U nas w Transhuman Industries tworzymy waszą przyszłość. Dzisiaj. Od jedzenia, jakie kupujesz, aż po powietrze, którym oddychasz. THI zmienia rzeczywistość wszystkich ludzkich istnień. THI, pozwólcie nam być częścią waszego życia.
Genialne!
To było fantastyczne.
I masz tam świetną fryzurę.
Zgadzam się.
Zgłoście ten materiał do mediów i... No już, spadajcie, mam tu ważne sprawy do załatwienia. Całkiem dobre wieści, ser. Sprzedaż wzrosła 78%. Obawiam się, że w tym temacie doniesienia nie są już takie <laughs> dobre. Nasze siły zostały odparte przez Entek. Robimy co w naszej mocy, ser.
Ogarnij się wreszcie. Dziś jest nasz wielki dzień. Mój w pracy, a twój w szkole.
No.
Przestań, będzie ciekawie. Nowi kumple, jedzenie ze stołówki i tony prac domowych.
Ta, przecież to istny raj na ziemi.
Szerokiej drogi i stalowych drzew.
Serio? Przecież nikt tak nie mówi.
Właśnie, pewnie w ogóle sam to wymyślił.
Niech zgadnę. Postrach szkoły? Jak ma na imię? Moose, Beef, Flash?
Bartolomeo, <laughs> ale mówią na niego Butch.
Czyli byłem blisko.
Hej, nowy, witaj w liceum Copper Canyon, w siedlisku zła, przestępczości i nieróbstwa. Jestem Kirby.
Ja jestem Sydney.
Hej, Max.
To do zobaczenia później, Max.
Hej! Oddawajcie, ej!
Nie dostaniesz go!
Ej!
Do mnie, do mnie! Dawaj! O, tak.
Co wy, chłopaki? Mamy XXI wiek. Nie lepiej dręczyć ludzi przez internet czy coś? Co, pomogłem chłopakowi, a więc teraz będziecie gnębić mnie. Nie jest to zbyt oryginalne. Bartolomiłku. Stalowych drzew.
Zanim... O, łapcie go!
Co jest?
Widzę go! Nie dajcie mu uciec!
Co się ze mną dzieje? Hej, mamo! Nie mogę teraz gadać!
Max? Mówi Sydney z twojej szkoły.
Sydney? Hej, skąd masz mój numer?
Nie mam go, mam twój telefon, a ty masz mój. Musieliśmy się zamienić dziś rano.
Jak mogłem nie zauważyć?
Spotkajmy się jutro i wymieńmy się.
Jasne, może...
<laughs> No i kto jest teraz górą, bohaterze?
Nie wiem, co się ze mną dzieje.
Na niego! Uciekajmy stąd!
To był odjazd! Jestem odjazdowy? Co się dzieje z moim ciałem?
Ser, właśnie wykryliśmy bardzo silną aktywność turboenergii.
Na tej planecie nie ma śladów turboenergii. Nie mówię o szefie, bo on ledwo zipie.
To jak do tej pory najsilniejszy sygnał i to w naszym mieście.
No to co tak stoisz i bredzisz? Masz wszcząć alarm, spuścić wilki! Zrób wszystko, żeby sprowadzić to źródło turboenergii do mnie!
Obudził się. Zawołaj Forge'a.
Zostawcie nas samych.
Wujek Ferrus? A ty co tutaj robisz? Au! Gdzie jestem? O, co ty masz na sobie?
Witaj w Enteku.
Wujku, powiedz, co się ze mną dzieje?
Chodź ze mną, młody. Wyjaśnię ci.
Ser, mam fenomenalne wieści. Jeszcze lepiej. Odkryliśmy potężne źródło turboenergii. Lokalizacja Copper Canyon.
Ty? Ostrzegałem, że jeśli jeszcze raz się z nami skontaktujesz, to będziesz...
Tak, tak, ból, cierpienie i wycie, tak pamiętam. Ale mam zadanie, które będzie opłacalne dla nas obu, elementaurze.
Mów zatem. Słucham uważnie.
Jest coś, w czym mogę pani pomóc?
O, panie Naut, myślałam, że w nocy pana tu nie ma. Kazano mi zostawić raport na pana biurku.
To jest moje prywatne biuro.
Przepraszam bardzo, to mój pierwszy dzień w tej pracy. To się nie powtórzy.
Twój ojciec, on to wszystko stworzył.
Pracowałeś z moim tatą?
To my założyliśmy Entek. W sumie my i Miles. Miles Dredd. On też nie żyje.
Wow, to niesamowite. Ja nie miałem pojęcia.
Entek to tajna organizacja. Tutaj rozwiązuje się poważne problemy. Globalne ocieplenie, alternatywne źródła zasilania.
A po co ten wypasiony czołg?
Chodź dalej. Teraz tam. Pokażę ci coś, co cię zainteresuje.
Tata? O.
Twój ojciec był wspaniałym człowiekiem. To on odkrył jedno z najdziwniejszych i najpotężniejszych źródeł energii w całym wszechświecie. Tachionowa, ultraszybka, radiacyjna, bioodjechana energia. W skrócie turboenergia. Ale zdarzył się wypadek. Wszystko, co stworzył twój ojciec, zostało zniszczone. Wtedy zginął twój ojciec i Miles Dredd. Zanim to wszystko się stało, twój ojciec pracował nad tym czymś.
A co to?
W sumie nic. Teraz już nic.
Powiedz o tej turboenergii, którą tata się zajmował. To dzięki niej mam tyle siły, jestem mega sprawny, to coś jakoś mnie naświetliło?
Wygląda na to, że sam ją generujesz. Od dłuższego czasu cię obserwujemy i czekamy, co się stanie.
I co, możecie mi pomóc?
Jasne, że możemy ci pomóc.
Co to za miejsce?
Jesteś teraz w turbokomorze, Max. Tutaj poziomy twojej energii są pod kontrolą.
Ja! Chwila! Czyli, że jestem waszym więźniem?
Teraz to najlepszy sposób, żebyś ty i wszyscy wokół ciebie byli bezpieczni.
Co? Ja! Wow! Tutaj jest naprawdę ekstra, wujku, ale na mnie już chyba pora!
Mamy poziom krytyczny!
Przekieruj całą moc z zasilania do komory.
Nie da rady, jest zbyt potężny!
Wow!
Człowieku, za chwilę się przegrzejesz.
No?
Steel? Przecież to niemożliwe!
Nie wiem, co się ze mną dzieje! Nie! No!
Człowieku, jeśli się zgodzisz, to mój system może wstrzymać twoją turbodetonację i razem możemy zwiać.
Nie! No, chwila. Możesz sprawić, żebym nie wybuchł i dasz radę mnie stąd wydostać?
Właśnie to powiedziałem.
No to co ja mam zrobić?
Zrelaksuj się i daj działać Enbaro Axtilowi X377.
Do baru? Co?
Po prostu Steel, okej?
To jakieś szaleństwo!
Szaleństwo? Jeszcze nie widziałeś wszystkiego.
Ja czuję się niesamowicie.
Powstrzymać ich! Ale nie robić krzywdy!
Włączam tryb samoobrony. Za 3,
Wow, wow! Co ty, jesteś w mojej głowie?
2, 1.
Steel? Wow! Wybacz! Wow! Wybacz mi, wujku!
No, pomyślałeś nawet o kasku. Czekaj, nie umiem tego prowadzić.
Ale to nie ty prowadzisz.
Dezaktywować wszystkie mosty Alfa Bravo 9!
Naprawdę, sorry was za to! Turboenergia zakłóca działanie motocykla! Nie mam nad nim kontroli!
Spokojnie, i tak nam się już do niczego nie przyda.
Serio? Nie mogłeś wspomnieć, że to coś ma też spadochron?
Jaką masz nazwę, człowieku?
Chodzi ci o imię. Jestem Maxwell. Maxwell McGrath. A ty czym jesteś?
Jestem technoorganicznym X377 klasy Omega biopasożytniczym wojownikiem Ultralink. Mój system jest zasilany turboenergią i ty mnie reaktywowałeś.
Moja wina. Dobra, zdejmij ze mnie ten strój małpy i wyłaź z mojej głowy, okej?
Zaprzestań uderzania tej jednostki!
Hej! Au! Uderzyłeś mnie? Walnąłeś mnie moją ręką! Au! Daj spokój, jasne? Właściwie to jak ty to robisz?
Mamy ultra połączenie. Pochłaniam i kontroluję energię swojego pana. Jak już Ultralink jest związany ze swoim panem, to połączenie jest nierozerwalne.
Nierozerwalne? Chcesz powiedzieć, że do końca życia będę cię miał na głowie?
Ech, nie, to ja będę miał ciebie na głowie do końca życia.
Och, ja nie mogę, co za kanał! Już cię nienawidzę.
Teraz nie pora na odpoczynek. Do góry!
Hej!
Rozpoczynam skanowanie funkcjonowania systemu. Wszystko raczej działa jak należy. Może poza... Chyba straciłem pamięć. Ale ja nie pamiętam jak.
Słuchaj no, blaszany cwaniaku. Maxwell McGrath nie ma zamiaru być kukiełką. Hej, co ty wyprawiasz?
Ja nic nie wyprawiam. Twoja energia przeciążyła moje turbowytłumiacze.
To zatrzymaj to jakoś!
Detonacja za 3,
O nie, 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 tylko nie odliczanie!
2, 1.
Co ja mam zrobić?
Rzuć mną!
Co?
Rzucaj już!
Nie! Steel! Stary, nic ci nie jest?
Maxwell, najwyraźniej tworzymy wybuchową i bardzo bolesną mieszankę.
To serio było czadowe. Ciekawe, co jeszcze potrafisz. To znaczy my razem?
Moja wspaniała technologia połączona z twoimi turbomocami? To może być niezły układ.
Ekstra, no to sprawdźmy. Włącz turbo! Nie czuję żadnej różnicy.
Włącz turbo? Serio?
Sam nie wiem, myślałem, że to fajne. Taka chwytliwa formułka jak u superbohaterów. No wiesz, do góry i naprzód.
No tak, spróbujmy jeszcze raz.
Włącz turbo!
Nie! Zaczęliśmy się palić! Co tym razem zrobiłeś?
To nie moja sprawka.
No ale... Moja też nie.
To byłem ja.
Nigdy nie sądziłem, że kiedykolwiek zadam to pytanie, ale... Czy zaatakował nas ogniowy potwór?
Tak, potwierdzam.
Błagam, powiedz mi, że masz gdzieś w zanadrzu gaśnicę.
Przykro mi. Uważaj!
Pójdziesz ze mną, albo koniec z tobą.
Wiesz co, nie miałem dziś zbyt miłego dnia, więc dzięki, ale nie, dziękuję.
A więc zginiesz.
O, poradzimy sobie?
Mam za mało danych.
Wow!
A, Maxwell, twoje dłonie!
Okej, to się nie sprawdza.
Brawo!
A jakbym znów tobą rzucił?
Od razu pomińmy tę fazę. Potrzebujemy więcej mocy.
Da radę zrobić.
Zaczekaj, skanowanie trybów. Ha! Może spróbujmy tego!
Włącz turbo! Siła! Widzisz to?
Protokół obronny X795.
Dla mnie spoko. Przełączam się na tryb turbo siły.
Jesteś ultralinkiem? To bez znaczenia. Tak, przyznaję, robi się coraz ciekawiej.
Temperatura zbroi za szybko wzrasta. Potrzebujemy mocy!
Mam podgrzać atmosferę?
Możesz mnie podpalać tyle, ile chcesz, piromanie! Zbroja jest ognioodporna!
I klimatyzowana!
W takim razie po prostu wygrzebię cię z tej skorupki!
Zbroja odłączona.
Zaraz się spieszę. Pełnię jak... Ups.
Ten kostium powinien mieć wbudowany spadochron!
Niestety nie ma.
W takim razie miło było cię poznać!
Poważnie?
Nie! Żartowałem!
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Artur Kaczmarski. Dialogi Marta Robaczewska. Wystąpili Piotr Bajtlik, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Krzysztof Banaszyk, Joanna Węgrzynowska-Cybińska, Aleksandra Kowalicka, Józef Pawłowski, Paweł Ciołkosz i inni.